Cześć, siemanko, z tej strony Pysiula, a to odcinek z nowej serii Jak to zrobić. Nauczę Was dzisiaj robić bransoletki z gumeczek, więc zaczynamy. Bliżej troszeczkę. Tu jest taka jedna gumeczka. Ja nie używam różowych na początek, ponieważ mi się nie najlepiej zaczyna. Więc użyję taką o ciemnozieloną. Nakładamy tak. No, to będzie cienkie, prostsze. W następnym odcinku Wam pokażę, jak zrobić te trudniejsze. Więc nakładamy na to kolejny kolor. W moim przypadku to granatowy, ale już zwyczajnie. Bez tego tutaj. Normalnie nakładamy. Chwytamy jedną gum część gumeczki i nakładamy na środek. I dalej drugą. To na tyle na razie. I nakładamy sobie kolejny kolor, na przykład różowy. O. Zwyczajnie znowu. I znowu przekładamy. Więc będziemy teraz tak robić. W tym czasie Wam opowiem, jak minęły mi wakacje, bo to jest pierwszy odcinek po wakacjach mój. Tak, pierwszy. I szczerze mówiąc, wakacje mi minęły dosyć ciekawie. Byłam w Borach Tucholskich, gdzieś pięknie po prostu. Polecam ogólnie obóz Funka w Borach Tucholskich. Właśnie tam byłam. Było dużo zajęć. Aha, pokażę wam. To są moje gumeczki. Mam ich dość dużo, bo ostatnio właśnie kupowałam je. Ops. Ops.
Tak to wygląda. Teraz nie. Na końcówkę już można na ostatnią gumeczkę można założyć sobie tak. I albo specjalną, albo tak jak w moim przypadku zapinką. Cyk, cyk. I robimy dalej. To będzie akurat jeden z takich brzydszych, które ja zrobiłam, ponieważ przy tym się nie staram, bo to nie jest ani dla kogoś, ani taki, którym będę chodzić do szkoły, tylko to będzie zwykły brylok. Najwięcej się staram właśnie dla siebie przy bryloczkach albo dla moich znajomych. O, opsa, proszę, tak to wygląda na razie. Zakładam znowu. Aha, jeżeli wam to podejdzie już do palców, to po prostu chwytamy i tu wkładamy palce. Podnosimy i zakładamy na sam spód. Ja to rozgryzłam sama, ponieważ jeszcze nie mam krosna i muszę robić na palcach. Krosno będzie chyba w trzecim lub czwartym odcinku, bo pierwszy to będzie gumeczki, takie o. Drugi to będzie, bo to są te cienkie. Drugi to będzie jak zrobić grubą, to jest też proste. I trzeci, jakie już zrobiłam i za pomocą jakichś rzeczy oraz gdzie kupuję. Czyli co i jak. Jak dostanę już krosno, to zrobimy odcinek, że będę robić babeczkę na krosnie. Tak, babeczkę umiem. Robiłam już z moją koleżanką robiłyśmy babeczkę kiedyś. I pokażę wam, jak sama robię babeczkę, bo ona mi pomagała. Właśnie, o, zobaczcie, podeszłam już pod samą końcówkę palca, to wkładam, to rozciągam, wkładam palce, mogę sobie przy okazji wydłużyć i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. <laughs> Ops, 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 ops. Ops. Robimy dalej. Mam nadzieję, że to mi wyjdzie dosyć, no, nie powiem, ładnie. Po tym odcinku, jak go wrzucę, będę nagrywać z moją koleżanką Minecrafta Fraction, czyli frakcję. Czego się cieszę. Ops. Ops, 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 ops. Mogę sobie... O, zrobię sobie na szyi. Będzie idealny do kontrastu z tą bluzką. Jeszcze mogę w następnym odcinku albo w kolejnym jeszcze pokazać Wam, jak można zrobić coś z niczego. Na przykład to nie jest bluzka, to jest spódnica. A chodzę w niej jako w bluzce. Tylko trzeba podwijać. Tutaj są pachy, tak powiem. Dobrze. Ostatnie trzy różowe kolory. Różowy. Opsa, opsa. No nieźle. Albo opaska taka, o. Może jak dostanę, to zrobię sobie taką opaskę. Ostatni. Ostatni. O. Skończona. I teraz jak tu na końcu założyłam tą zapinkę, o, ja mam metalowe akurat, to otwieram, to przekładam jedną stronę na ten sam palec, o, tak, i rozszerzam. A w tym samym czasie tam rączką, którą założyłam na pierwszy, zakładam na drugi. I mam bransoletkę. Opsa. To na tyle w tym odcinku, więc do następnego odcinka. Pa, pa!